Tak i gol! Gol, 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 gol! Cześć, z tej strony Dawid z M D Studio. Dzisiaj jesteśmy na superfinale futbolu amerykańskiego w Białymstoku. Może pan udzielić wywiadu? Kurwa, nie chcę gadać, idziemy. Jasne, jakieś sukcesy już odnosiłeś, takie poważniejsze tutaj?
Nie, ale mój brat.
Ja już jestem od ponad roku, jestem o rok młodszy od kolegi. Grałem w...
Od brata.
O, w, od, no,
<laughs> Bracia się nie znają, no, co za dziwna sprawa. W ogóle o co, o co chodzi w tym sporcie, no nie? Bo tutaj wiem, że biegacie z tą piłką, trzymacie ją w rękach, tak? I później musicie gdzieś tam ją położyć w którymś miejscu.
tak.
Y, Touchdown jest.
Znaczy są dwie formacje, ofensywy, ofensywy i defensywy, czyli ataku i obrony. Defe- o, formacja ataku ma za zadanie przebiec, przedostać się z piłką jak najdalej. Są cztery próby, ma w ciągu, w ciągu, w ciągu czterech prób muszą przebiec dziesięć yardów. E, punkty się zdobywa, gdy dojdą do endzonu, czyli do pola punktowego ewe- ewentualnie i to za przyłożenie zdobywa się sześć punktów. Ewentualnie jeszcze za tak zwane podwyższenie, czyli wykop piłki między słupki bramki, zdobywa się jeszcze dodatkowy jeden punkt.
No całkiem przyzwoicie chodzi, zaraz zobaczymy, czy rozrząd sprawny. Słuch straciłem! <laughs>
Ujęcia, jak biegają.
Co poszło nie tak, że nie gracie w superfinalu u siebie?
Mecz był naprawdę świetny, wygrywaliśmy. No ale wiadomo, może, może już za bardzo się cieszyliśmy tym, może coś nam odbiło i tak wyszło.
Możesz wytypować, tak, finalistę?
E, czy <clears throat> w sumie chciałbym, żeby Seahawksi wygrali, jednakże Pantery naprawdę robią dobrą robotę i to jednak oni mogą być zwycięzcą w tym super.
Mm, jest z nami Michał. On myśli, że sędziowie też grają.
Witam, jestem ekspertem, jestem ekspertem.
Nie wiem, którzy to którzy, ale chyba ci w paski to są sędziowie. Żółci to są, proszę państwa, rybołowy, a ci w niebieskich strojach to są y, koty zwane panterami. Nie, nic się nie stało, to tylko potyczka, było przyjacielskie pocałowanie się po plecach. Chciałem przybliżyć tak w międzyczasie, o co chodzi w tym sporcie, tak? Bo na początku, żeby wybrać, kto startuje, rzuca się monetą. Tak jak tutaj jeden rzucił drugim zawodnikiem. Sędzia podnosi piłkę, chyba zacznie grać. Sędzia wprowadził jedną zmianę i aż dziesięciu zawodników zmienił. Ojejku, kanapka, na kanapkę wszystkich tutaj. Ale teraz spójrzmy na powtórkę.
I o, dwa punkty odjęte, dwa punkty do tyłu, dwa punkty do tyłu. To jest orzeł, tak?
Jastrzębie.
To są jastrzębie. A wiesz co ci powiem, ostatnio sprawdzałem tłumaczenie i wyszło mi, że to jest rybołów.
No, t- ta, dosłownie to tak znaczy, ale ogółem to mówimy, że to są jastrzębie.
Jastrzębie, rozumiem. Dobra, łapię go, łapię go. A ty cwaniaczko, mam cię. Patrz, złapałem ci Pokemona. Na stadionie. Mamy Pokemona, to nawet muzyka jest. Gocia. I to jeszcze na stadionie, pięknie. Dobra, idziemy dalej. Nawet level ci skoczył. Z naszej strony to było na tyle. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału i do lajkowania. Na razie.